Witam, dzień dobry. Witam wszystkich ten niedzielny, wielkanocny poranek. Jestem Ania z siódmej edycji Sanatorium Miłości. Chciałabym wszystkim podziękować, którzy składali mi życzenia i też do Was z okazji świąt odezwać się z takim apelem: stop hejtom i przemocy. Wiem, że żyjemy w takim świecie internetów, social media, ale nawet młodzi ludzie odchodzą z tego świata, bo im się nie chce żyć wśród tym hejtom. Dlatego, jeżeli zmartwychwstał dzisiaj Pan Jezus, to niech zmartwychwstanie w naszych sercach. Tam dobroć jest dziś ukryta. Wydobyćmy ją na te święta. Uśmiechajmy się dla każdego, bądźmy mili, chwalmy naszą gospodynię za wszystkie potrawy, choćby nas nie smakowało, za jej strój, choćby nam nie pasował. Po prostu bądźmy w te święta dla siebie dobrzy. A no to co? No to oczywiście pięknych świąt i alleluja i do przodu.